Szokująca metamorfoza gwiazdy polsatowskiego show i dramatyczne wyznanie, które poruszyło tysiące Polaków, ponieważ pokazuje, że rak nie wybiera, a walka o życie toczy się na naszych oczach bez filtrów i bez retuszu. Arwena Tarasiuk-Wilczewska, którą widzowie pokochali za energię i pracowitość w programie Farma, przerwała milczenie i pokazała światu swoją nową twarz, czyli twarz kobiety walczącej z nowotworem. To nie jest kolejny wyreżyserowany post celebrytki szukającej atencji, lecz brutalnie szczera relacja z frontu nierównej bitwy, która wstrząsnęła polskim Instagramem i wywołała ogólnonarodową dyskusję o odwadze w chorobie. Arwena, która nagle opuściła program Farma, tłumacząc się sprawami rodzinnymi, dopiero teraz ujawniła, z jak potężnym przeciwnikiem przyszło jej się mierzyć w zaciszu domowym. U uczestniczki czwartej edycji hitu Polsatu lekarze zdiagnozowali dwa podtypy nowotworu piersi, czyli zrazikowy i przewodowy, co zmusiło ją do przejścia mastektomii i wyczerpującej chemioterapii. W kraju takim jak Polska, gdzie diagnoza nowotworowa wciąż często brzmi jak wyrok i budzi paraliżujący strach, postawa Arweny jest absolutnie przełomowa. Celebrytka wystąpiła w programie śniadaniowym Halo tu Polsat, gdzie z niespotykanym spokojem stwierdziła, że dla mnie rak to nie jest żaden wyrok. Jest to choroba. Nie jest może łatwa, ona też powoduje, że czasami muszę brać zwolnienie z pracy, muszę biegać po lekarzach. Czasami jest nieprzyjemna, bo jest operacja, może być chemia, ale da się z tym żyć. Jej słowa odbiły się szerokim echem, ponieważ uderzają w polski system ochrony zdrowia i codzienną walkę pacjentów onkologicznych z biurokracją oraz własnymi słabościami. Podsumowując rok dwa tysiące dwudziesty piąty, Arwena opublikowała zdjęcie przy ringu bokserskim, pisząc wprost, że ten rok wskopał jej tyłek i rzucił na kolana, wciągając w walkę bez żadnego przygotowania. Internauci nie mają litości dla fałszu, ale w tym przypadku zjednoczyli się w geście solidarności, widząc byłą uczestniczkę reality show z łysą głową bez makijażu i z twarzą opuchniętą od leków. Dlatego widzicie mnie uśmiechniętą z łysą głową bez makijażu z opuchniętą twarzą. I dla siebie wygrałam tę walkę. Wiadomo, to jeszcze nie koniec. Są leki, są skutki uboczne i menopauza jest koszmarna. Ale jest też nowy dwa tysiące dwudziesty szósty i kolejna walka będzie należała do mnie, zadeklarowała z ogromną mocą. To zjawisko pokazuje nową tendencję w polskich mediach społecznościowych, gdzie coraz więcej znanych osób, jak choćby Monika Olejnik, decyduje się na odczarowanie tabu choroby nowotworowej i pokazanie trudów leczenia w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Dla wielu Polaków Arwena stała się symbolem siły, ponieważ nie uciekła w milczenie, lecz postanowiła wykorzystać swoją popularność, by dać nadzieję innym chorym zmagającym się ze skutkami ubocznymi terapii. Sprawa ta jest niezwykle ważna w kontekście polskiej profilaktyki zdrowotnej, bo pokazuje, że nowotwór może dotknąć osobę młodą, aktywną i pełną życia w samym środku kariery telewizyjnej. Reakcja opinii publicznej jest jednoznaczna, czyli podziw dla determinacji i autentyczności, która w świecie sztucznych ideałów jest towarem deficytowym.
Arwena udowadnia, że walka z systemem, emocjami i fizycznym bólem może być prowadzona z podniesioną głową, co zmusza nas do refleksji nad tym, jak postrzegamy osoby chore w naszym najbliższym otoczeniu. Skala wsparcia pod jej postami świadczy o tym, że Polacy potrzebują takich prawdziwych historii, które dają siłę w starciu z najtrudniejszymi wyzwaniami losu. Jej historia to nie tylko kronika choroby, ale przede wszystkim lekcja pokory i niesamowitej woli życia, która wykracza poza ramy jakiegokolwiek programu telewizyjnego. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiada się dla niej jako czas dalszej rehabilitacji i powrotu do normalności, co miliony widzów będą śledzić z zapartym tchem, trzymając kciuki za ostateczne zwycięstwo nad rakiem. Czy publiczne obnażanie słabości i trudów choroby przez osoby znane realnie pomaga innym pacjentom oswoić strach przed diagnozą? A Państwa zdaniem, czy taka forma szczerości bez filtrów na Instagramie to najlepszy sposób na walkę z tabu, jakim wciąż jest nowotwór w Polsce? Źródło: Pudelek Tum L C V A Fantich Bigemini trzy Flash.